Zbyszka Kowalówki, gołębie z linii Leo Heremans, z linii Bindacza i z linii gołębi Herberta Wiedena. Tutaj można powiedzieć, że gołąbki naprawdę pierwsza liga. Tu mamy gołębia o numerze siedemdziesiąt cztery zero trzy, dwudziesty piąty rok gołąbka, gołębki z gołębi rozpłodowych od kolegi Zbyszka Kowalówki, który miał pierwszego gołębia w Polsce w kategorii D i pierwszy na wystawie takiej środkowoeuropejskiej w tamtym roku. Także widzą koledzy, że gołąbki bardzo dobre. To jest właśnie z wystawy tutaj polskiej i ta środkowoeuropejska. I tutaj najlepsze właśnie gołębie Kowalówka Zbigniew. Właśnie pierwszy gołąb w kategorii D. Linia gołębi Leo Heremans. Od Bindacza tu jest rodowód ojca, a tu mamy rodowód matki, gołąbek od Herberta Wiedena. Także gołębie bardzo dobre, z bardzo dobrym pochodzeniem. I tu jest numer gołębia siedemdziesiąt cztery zero trzy. Gołąbki mają rodowody. To akurat gołąb pochodzi Herbert Wieden ze strony ojca razy Gerard Grimme. Także tutaj mamy Grimme na Herberta Wiedena. Także gołąbek bardzo, bardzo taki też pożądany. Wieden Olimpiadę zero trzy i te właśnie słynne gołębie z Wiedena, czerwone i takie ciemne właśnie Horemansy. Także bardzo ładny gołąbek. Tutaj mamy kolejnego gołębia. Jest to numer gołębia sześćdziesiąt dwa dwadzieścia trzy, gołąbek Leo Heremans, Olimpiadę zero trzy i gołębie Herberta Wiedena z gołębi właśnie Horemansów i Olimpiadę zero trzy też. Także tutaj można, piękny samczyk, tam była samiczka, także sobie można podobierać parki, bardzo ładne gołębie od właśnie Zbigniewa Kowalówki z najlepszych linii gołębi olimpijskich i kategorii D. Tutaj widać szybki gołąb, dwa piórka do spierzenia, także bardzo ładny samczyk. Tutaj właśnie też u Herberta Wiedena mamy gołębie z linii właśnie Olimpiadę zero trzy, Leo Heremans i gołębie Vandenabele. To jest właśnie też krzyżówka tych gołębi i te słynne Herberta Wiedena gołębie Horemansy. Także tutaj mamy rodowód tego matki, a tu jest rodowód ojca z Olimpiadę zero trzy.
Tutaj mamy płowego samczyka. Numer gołębia to jest osiemdziesiąt pięć dziewięćdziesiąt siedem. Płowy samczyk Zbigniew Kowalówka, linia Herbert Wieden i linia gołębi z gołębi właśnie też Leo Heremans. Cóż tam potrzeba?
No coś nie działa internet.
A, to tam jest kolega, no na górze. I tu jest kolejny gołąbek. Jest to samiczka. Też dwa lotka do zbliżenia. Gołąbki są z czerwca. Ładna samica. Numer gołębia to jest siedemdziesiąt cztery zero dwa. Linia gołębi Olimpiady zero trzy, Herbert Wieden i gołębie z gołębi od właśnie Bindacza z tego słynnego Olimpiady zero trzy. I tu jest kolejny gołąbek od kolegi Zbyszka. I tu jest numer gołębia sześćdziesiąt dwa siedemnaście. sześćdziesiąt dwa siedemnaście. Tutaj widać szybkie skrzydło tego gołębia, takie nożyczki, elegancki gołąbek. Także mamy tutaj samiczki, mamy samczyki. I z okazji, że gołąbek ładnie złożony, plecki, wszystko jest tak jak ma być u gołąbka. Numer gołębia sześćdziesiąt dwa siedemnaście. Gołębie posiadają rodowody. Tutaj mamy córka srebrnej medalistki Olimpiada Maastricht i tutaj z góry mamy znów Herberta Wiedena, brat trzynastej w Polsce w kategorii G w dwudziestym roku. Tutaj gołębie wszystkie posiadają rodowody, także myślę, że materiał jest bardzo dobry. I tu jest kolejny gołąbek. Numer gołębia sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt sześć. Linia gołębi Herbert Wieden, linia gołębi Olimpiady zero trzy z gołębi od właśnie kolegi Zbyszka Kowalówki, który miał pierwszego gołębia w Polsce w kategorii D i na tej wystawie środkowoeuropejskiej. Także bardzo ładne gołąbki. Tu mamy samiczkę, mamy samczyki, tych gołębi jest chyba osiem, także jakby ktoś chciał, to śmiało sobie można tutaj dzwonić. Także zapraszam serdecznie i życzę miłego przedpołudnia.